Yo, siemanko, z tej strony D. I dzisiaj nagrywam Arsenala. E, tak, to jest już któryś odcinek. Mam nadzieję, że nic się nie za... Dobrze. Mam nadzieję, że nic się nie zawieszę. Ja mam małe bugi. Raczej tego nie wygramy już. A się postarajmy coś zdziałać. Uuu. Udało mi się. Oczywiście muszę to skonfigurować, czy, czy nie. Muszę to zweryfikować, czy mieć. O, jak... Jak... To nie, to nie, to nie. Nie, mam jeszcze włączoną tą kamerkę. Tą taką dziwną, jak widzicie pieseła takiego niebieskiego, to... Yy, to ja mam takie coś włączone. Nie wiem, czy najwyżej to włączę, jak się okaże, że to przez to. No się skończyły naboje. No trudno. Chciałem spróbować, nie wiem czy... Nie wiem czy ten. Jak to widzicie, czy się dobrze nagrywa. Mam nadzieję, że lagów nie ma za dużych. No to głosowanko. Plaża rajska. Turniejowy. Okej, no to wchodzimy. No to może, mam nadzieję, że się nam uda przejść. No ja mam nadzieję, że nie, nie, że nie słyszycie żadnych sumów. Ej, head był. Nie było w sumie. Mógł nie być. Trochę zbyt wolno się. Naboje wrzućmy nowe. Nie było heta? O, to źle było. No. Teraz ustrzelić nie mogę. No. O, lubię tą broń. O. Szybko, szybko, szybko. Nie zauważę, nie zauważę, nie zauważę. Backstab. O, kurna, nie patrzyłem. Nie patrzyłem się przed siebie i za...
A, koło... To nie ten, co koło mnie stał? Myślałam, że on mnie chciał zabić. Uwaga, laserowa broń może... La... Laserowa. Strzelanie mi wczoraj bardzo dobrze szło, ale dzisiaj jestem... Jak, jak ten kup mnie kupił? Nie lubię S A K osiemdziesiąt. Najgorsza snajperka w grze. Snaj-, snajperki niektóre są fajne, ale niektóre są też niefajne. Railgun! Czemu, czemu ty mój ten pies? No. Co? Jakim cudem? Czyli mi ich? Ten tu! Ja zamiast was strzelać, nic mój do kopać, to ja. Ła. Nie. Traf. No jak to można tyle nie trafić? Ja strzał za strzałem dogonię mnie i tyle będzie. Ja tu strzał za strzałem ci cisnę. No i dopadłeś mnie. No i już przegrałem. pięćdziesiąt jeden kapsa. Jest. Był. Coś powoli mi to idzie. Sorry też za, że to tak trochę głupio działa. No co ja poradzę? A! Proszę, daj mi odejść w spokoju. A i nie zginę? Ale ja, ja, ja wam mówię, że nie, to nie działa jakoś fenomenalnie. Ale skoro je wygrałam, zagłosujmy. I sety dwie drużyny. Szybko wyjdźmy sobie do menu. No. Ja zacząłem na razie nagrywanie, sprawdziłem, czy wy nie macie lagów, czy macie. Ok? Bo widzimy się w następnej rundce. Już jesteśmy w następnej rozgryweczce. Hmm.
Ja to zacznę na szybko. Okej. Ła. To będzie. Ja chyba nie gram w, nad, w tym trybie na tej mapie, więc to jest dla mnie nowość. Dwóch? Tukłem, a macie, a macie. Ała, ała. Ojojoj. Przepraszam na chwilę. Sorry za te wygłupy, ale bateria siadła. No. Ej, czemu nie wybuchło za mną? Ła, jak on strzelił. Tam było dwóch. Wskakuj mi na kucharzu. O, kucharzowi się nie udało się kusa zrobić. O, już gościu wygrywa. Cóż. Może... <laughs> Nie, no. Zginąłem. I powiedzcie, czy chcecie teraz z tą kamerką więcej odcinków, czy nie. Czy lepiej było bez. I w ogóle tak. Mam dla was taką propozycję. Jak, jak wbijecie ten trzy lajki pod filmem, to będę jeden na jednego z moim bratem walczył. Niestety nie stać mnie na ten W tym normalnym arsenalu, ale to będzie w dwa tysiące, ale jest bardzo podobne, więc po, mam na... A potem jak w nas, jak dobijecie te trzy lajki, to możemy znowu z kimś się. Chyba że dacie propozycję jakąś inną, jak nie chcecie się je. A więc pamiętajcie, trzy łapeczki i macie ciekawą rozgrywkę. I ja tą mapę lubię, wam powiem. Ale niestety już z railgunami to trochę mała przesada. Przez... Ej, ja ją pierwszą strzeliłem. No, żartuję, ja nie wiem, ja nie jestem wrogiem.
Jak to można strzelić koło gościa dwa razy? Daj mi w kraj siłem dzisiaj nobie. A, tu snajper jeden. A, tu snajper, a tu snajper. Tu snajper jest. Gdzie ja trafiłam? Oni się ruszają, tak. Tak. Dobrze, snajperze, tak. Ucaj. Nie umiem <laughs> rozwoju railgunu.
We got a number one victory royale. Yeah, Fortnite, we bout to get down.
Gdzie?
Get down. Ten kills on the board right now.
Chodź tu.
Just wiped out Tomato Town. My friend just got down.
Mam nadzieję, że mnie nikt
I revived him. Now we're heading southbound. Now we're in the Pleasant Park streets. Look at the map, go to the marked sheet.
tam był.
Take me to your Xbox to play Fortnite today. You can take me to Moisty Mire, but not Loot Lake.
Jak im tam strzeliłam fajnie.
I really love to chug jug with you. We can be pro Fortnite gamers.
I powiedzcie, czy z kimś mam nagrać, bo mój kolega nag- Arsenala nagrał ze mną film długi.
He said, hey Broski, got some heals in the shield pot. I need healing and I am only at one H P.
Wyskoczy po, po, pewnie wam ten
Hey dude, sorry, I found nothing on this safari.
jego
I checked the upstairs of that house, but not the underneath it.
zdjęcie kanału i miał i nagrał ze mną.
There's a chest that's just down there.
czterdzieści pięć minut to chyba trwa.
The storm is coming fast and you need heals to prepare.
A tu nie wiem czemu.
I've got V-Bucks that I'll spend more than you can contend.
A tu już trochę długo nie publikował, a to on tego nie publikował, nie wiem.
I'm a cool pro Fortnite gamer. Cool pro Fortnite. Take me to your Xbox to play Fortnite today.
D, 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 D.
You can take me to Moisty Mire, but not Loot Lake.
Czy te lasery strzelają jakoś wolniej czy szybciej?
I really love to chug jug with you.
Bo ja sam nie jestem pewny.
We can be pro Fortnite gamers.
Bo ja mam wrażenie, jak
La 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 yeah.
to nie był head, a mi się... O, zginął.
La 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 yeah.
A.
La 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 la. Will you be my pro Fortnite gamer?
Ej no, ja już trochę w niego trafiałem, więc nie było to...
Fortnite gamer. Can we get a win this weekend? Take me to Loot Lake. Let's change the game mode and we can just go dominate.
Hashpump, hashpump, hash.
Let's hop in an A T K. Take me to the zone. I'm running kind of low on mats.
No dawaj, gwoździówko.
I need to break some stone.
To się, ta broń się pewnie nie nazywa gwoździówka, tylko gwoździarka.
Rest in all his fancy clothes. He's got Renegade Raider and he's probably a pro.
Ale ja na to mówię gwoździówka, dlatego...
He just shot my back. I turned back and I attacked.
Po co ja celuję, jak ja dobrze umiem strzelać ze snajperek bez takich wygłupów.
I just got a victory royale. A victory royale. Take me to your Xbox to play Fortnite today.
Pobawimy się w kampera.
You can take me to Moisty Mire, but not Loot Lake, I really love to chug chug with you. We can be pro Fortnite gamers.
Ale to śmieszne zadanie. Ała, no. Dał mi, powiedział. Koniec. I zakończył mój. No nie trafiłem? To kto go zabił? No i pozwoliłeś im. Zauważ mnie. Nie trafiłam. To możesz na tyle razy. Właśnie ja nie jestem dziwny, bo ja dzisiaj nie klikam na te C T A trafić. Gdzie są, gdzie jest reszta? Tak przeczuwałem, widzicie. Heta mi dała, tak to bym jeszcze może zdążył. Nie. No. Jak to można tak słabo grać? Powiedzcie chyba, że to jest dobre. Co? Czemu on tak machał do mnie z daleka tym nożem? Dobrze, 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 respawn się. No już nie tak dobrze. No. Czemu oni tak znikają? Ktoś ich zastrzelił albo... Nie. Za dużo poz... No trafiłam chyba. Nie mówcie, że nie. Ej no, to już jest oszustwo. Niech ktoś go... To już jest małe oszustwo. Head był. Head. No, head jak byk był. Proszę, proszę, nie, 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 nie. I się wszystko wymknęło spod kontroli.
Co? Co on zrobił? Bo zbyt szybko pisało to moje. Że on ma... Dobrze, jeszcze jedną rundkę. I mówcie, czy chcecie też tego tutoriala, bo wszystko nagram jak chcecie. Poprawimy, jeśli są tam jakieś błędy. Bo chyba wszystko ostatnio zrobiłem dobrze. No to ostatnia rundeczka. I automatycznie. Ja automatycznie lubię broń, nie tylko, że te bronie tu są, wyskakują. Ko tej broni nie lubię. Wow. Wow, tam była. Wiem, że te kile tak wolno trochę mi je wyświetla. A killnąłbym cię, a killnąłbym cię, byczku. A czemu się nie spadłeś? Co? B I R K I I B. Widziałem, że był gościu. Nie trafiłam cię ani razu, to niemożliwe. Nie wiem, czemu ja jestem takim nubem. Czy ja tak strzelam cię. Wiecie, to jest fajne w tej mapie, że zawsze ktoś wyjdzie. Prędzej czy później. Nie mam... O! Co? Co się działo? No musiałem strzelać. Ej, gdzie ten piernik? Ten skin się chyba nazywa. Ała, snajper. Koniec. Takimi broni się nie snajpi. No gdzie kto? O, ten tu snajperek. Chodź tu, snajperku. Kolejny. Nie idź w kroki swojego pracownika. A tu! Ej, dalej, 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 dalej. Dalej, on jest tylko... Ała, co to tak nagle wyskoczyło? Haker dołączył? Wiecie, on trochę za, za szybko nam, za wolno mi to idzie.
Tu ktoś był na bank. Ej, to nie mógł być. Aż takie lagi mam, to... Toż ty... To już pora na górę iść tam. Ło. Nie trafiłem. No. Ej, strzał był prosto w niego. Jak nie, tak. Ej. Nie, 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 nie. Proszę, daj mi.
That guy's gonna need a Patreon.
No.
All right, guys, that's it for this one.
To by było na tyle dzisiaj w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. No. To tyle chciałbym powiedzieć. Ja już widzicie, pełny skład mam. Na skiny niestety się popsuły. No to tyle chciałbym wam powiedzieć w dzisiejszym odcinku. Do widzenia. Pa, pa.